Chwila, wiercisz?
No przewierciłem go, no jasne, że tak.
Git, to zaraz podjedziemy.
Dobra, nuta trwa trzy minuty czterdzieści sześć sekund, więc tyle mam na ucieczkę.
Oni wzięli auto serto.
Dobra. dziesięć pięćdziesiąt mają.
Mamy w chuj przewagę Ogóra.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Jedź, jedź, jedź.
Jestem w białym... O, brawo.
Wkładaj, a ty nie masz co odłożyć limona.
Uciekaj młody, chodź ze mną. Ale oni mnie ramują już, halo!
Jesteś, jesteś.
Idziemy na sygnał.
Czyli będą odbijać Ogurasa.
O kur...
O kurde!
Dobra, to...
Chwila, wiercisz?
No przewierciłem go, no jasne, że tak.
Git, to zaraz podjedziemy.
Chwileczka.
Bo wezmę go wam wrzucę przez drugie drzwi do środka.
Czy Oguras ma negocjować? Dobra, Oguras będzie negocjował.
Dobra. Dobra, a więc tak.
Tutaj- Tutaj kolega Wiktor będzie negocjował.
Tak, Saszka, witam bardzo serdecznie.
Ja, ja go będę asystował, bo no.
To dzisiaj mój, mój pierwszy dzień w robocie, więc wie pan
Jak on do ci się zwracać?
E, może być kwiatuszek.
Wik-
Dobrze, kwiatuszek. Kolega nie wróci do środka.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, to wróć.
To ja będę tutaj, ja będę ten.
kochanie,
Schowaj broń, ja też mam schowaną.
Oguras, powiedz, że wyjdę na chwilę z banku.
A po co?
Dać ci siano.
Dobra. Ten kolega wyjdzie mi zapodać tabletki na uspokojenie. Za daj te tabletki na uspokojenie.
Proszę
Już wra- o kurwa, już wracam.
Daj, daj te tabletki na uspokojenie.
Wy jesteście tym Silverado? To ja bym zdążył szybko pójść, czekaj, weź mnie zgarnij tu z boku, wyjdę i odchowaj złotą kartę.
To dawaj.
Patrzę, nawet nie patrzę, chodź.
Daj hajs.
Jedź.
Dobra, nuta trwa trzy minuty czterdzieści sześć sekund, więc tyle mam na ucieczkę.
Oni wzięli auto serto.
No to dawaj, Oguras, powiedz, że szybko, bo kurwa trzeba.
Czemu wyszło się latacie,
Teraz dopiero dojeżdżają wszyscy. Jedę do łazienki siknąć, poczekajcie.
No przecież masz
Co?
Tak.
A jak ty to widzisz? Skoro wszystkie szyby? Czerwone na full?
Kurwa znowu. Nie, ok- okularki.
A, gagatku, a, gili, gili.
A znowu ty, kurde, okulary mam takie.
A, gile, gile, kurwa.
Dwie fury, mówię, aha. Kurde, nie mogę palcem pokazać, co jest.
Dobra, ja już go wypierdalam, nie kurwa.
Leży, leży. Włączam Tokyo Drift.
Ty, wszyscy, wszyscy są.
Idzie w stronę tego. Ja czekam na Mirror Parku, kurwa. Idźcie od strony Pacyfika do Mirror Parku.
Limonie pomóż, nie? My mamy chillerę, my mamy chillerę.
Silverado się wala w nas. Też.
To jedź ktoś kurwa w stronę tutaj Mirror Parku, bo ja tu się nudzę.
Jedziemy ten, chodź na Vespucci, Vespucci, na Vespucci.
Oguras możesz na Mirror Park jechać, mam tu radiola.
Dajcie radę jakoś tutaj kurwa, ja mam dobrą zastawkę. Ja ich wpierdolę kurwa w stację.
Ale bo nas wyjebał już Silvera ze śmieć. Majzon gay.
To jedź się w stronę kurwa Pacyfika, ja tam będę krążył, że się w nich wpierdolę. Jestem takim zielonym brabusem dojebanym.
Dobra. dziesięć pięćdziesiąt mają.
Mamy w chuj przewagę Ogura.
No ja.
No i nieźle. Jakiś typ się we mnie wdupił, więc chyba. Jadę na ten mirror.
Gdzie wy jesteście? Gdzie ty jesteś na Limono?
Jedziemy na Mirror.
Kurwa już.
Jestem mirror.
Idź w stronę Pacyfika w tego Mirroru, ja się w nich wpierdolę na czołówkę.
Tylko traf, bo będę miał czarny na sobie jak coś.
Nie widzę nikogo.
Jadę prosto.
Jesteśmy koło losu.
No to trafiłeś tym brabusem.
Gdzie ty kurwa jesteś? No nie
No już Pacyfik.
nie wiem, ja was w ogóle nie widziałem, jak się przyjeżdżali, ale dobra.
No my przyjeżdża... Y, mamy... Ogóra skręć już.
Mamy.
Nie mamy, Oguras musi zakręcić ładnie.
Kręć, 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 mówię. My chyba już uciekliśmy im.
Dalej, dalej jedź, dalej jedź.
Czekaj.
Gdzie wy jesteście kurwa?
My chyba free, my chyba free.
Jedźcie do nas, bo zaraz dojadą na Vespucci.
Kanał.
Dobra, my free. trzy minuty dziewiętnaście sekund.
No my free, poczekajmy.
Essa.
Kurwa,
Dawaj niżej, nie.
Ja ci ten hajs dałem, nie?
coś się kurwa odjebali jak chuj.
A!
Tak, tam dawaj, jestem jeszcze tu.
Aha, młody leży.
To mu wsiadaj, to on nie wsiadał, kurwa.
Nie, nie mam bomby, ja jestem
Dobra. Mama, mam, jadę wam pomóc. Ja solo jadę jak coś.
Nie, ja wstanę, ja wstanę.
Jadę, jadę, jadę.
Strzelają do ciebie już wszyscy.
Zmienię na Humvee, żeby miał tu kuloodporny i, podja i podjadę.
Dobra, info, gdzie jesteś?
Yy, koło domu Michaela, na garażu.
Jadę. Jadę. Dobra, widzę, jadę.
O, tu silnik.
Ty, oni biegną! Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Jedź, jedź, jedź.
Jestem w białym Humvee.
Dobrze, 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 dobrze.
Pituję tego jeepa, spituję tego jeepa, jedźcie wolniej, jedźcie wolniej. Wolniej, jedźcie wolniej.
Dobra.
Pituję.
Jedź, jedź, jedź.
Monę?
Nie mogę, to nie ma opony!
Jedź, oni się sami wypierdają.
Aj.
Jubiler będzie strzelanina chyba.
Dobra.
Daj.
Uciekaj jak najdalej, uciekaj jak najdalej.
Limona wypadła, limona wypadła. Limona, żyjesz?
Ej, dobra, padło mi, padło mi, jubiler.
O kurwa! Sorry, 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 ja ich...
Jestem free.
X D, X D.
Tego jeepa, kurwa, ale on...
Jestem free jak coś.
Kim jesteś free czy solo?
Młody, pomagam ci.
On mnie bombią.
Solo jest.
Śpi jeden, śpi jeden, śpi jeden.
Nice, młody.
Brawo, brawo.
Wkładaj, a ty nie masz co odłożyć limona.
To kurwa, cudowcy!
Uciekaj, młody, chodź ze mną. Pod, pod skosem, młody, uciekamy. Zawika, młody, chodź tutaj krzaki.
Tylko wsiadajcie Humvee, wsiadajcie Humvee! Humvee, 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 tył! Wsiadajcie, wsiadajcie szybko!
Zawika, jedź, jedź, jedź.
Nie, nie, nie,
Dobra, jedziesz, easy, easy.
Wsiadaj!
Aj, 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 aj.
Oj.
Jest, brawo.
Dobrze, nice.
O!
Uciekasz. Jesz jeszcze nie uciekliśmy, jeszcze nie uciekliśmy.
O!
On nas teraz dogoni.
Nie, nie. On nas dogoni, bo to, to auto jedzie z, z czterysta.
Je, dogania nas.
Chuja mnie dogoni, kurwa.
Dobra, bo jest lipa, bo my się będziemy strzelać teraz.
Ja tu będę czekał Limona, nie?
Strzelamy już przed jeepem.
Wiesz o co chodzi.
Yy, weźcie,
Siadaj, wsiadaj, chodź.
Ty, a wiecie na K jeden?
weźcie Silverado i odjedźcie tą policję, goni naszego Humvika.
Czekaj, a możemy zmienić kierowcę, bo ja... Mi znowu spadnie zaraz, czekaj, weź zmienimy kierowcę.
No dobra.
Bo ja znowu spadnę, jedź.
Ty, a...
Kurwa.
A! I oni sobie zdążyli szybko...
O kurde!
No jedź.
Ej, dwa serty, jeden hammer i jeszcze jed jeden zwykły za mną jedą, no.
A, a.
Jedziesz w Humviku?
Tak, w Humveeku mnie goni sert. Dwóch serców, czaisz?
Przyjdź do mnie do bagaja.
A jakimi autami? Jakimi autami?
Oni jeszcze pewnie długie sobie pobrali.
Dwa, dwa sert, hammer, jeszcze mają długie, bo są w slocie przecież.
I co, nie muszą być...
Mają.
No nie muszą.
Tam gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Budowa. Spawn stary na Daily R D M.
No ale...
Budowa, budowa?
Spawn Daily R D M stary. Już jadę.
Myślisz, że ja wiem gdzie to jest.
Czyli łąty tak zwane.
Cześć.
Chodź na budowę na... Aha, dobra.
E, Ja jadę, jadę mechanik właśnie.
Dobra, ja będę podjeżdżał apertą.
Je, jeden mnie goni, jeden mnie goni.
Dobra, ja podjadę apertą, tego wykurwię w kosmos.
To dostajesz ten, wanilię.
Dwóch mnie goni, ale mam przewagę.
Mechanik, mechanik, gdzie, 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 info, info.
Mechanik, skręcam w prawo, jadę w stronę wanilię.
Jedziemy w stronę doku.
Ła, dobra, chciałem mnie zramować.
Dobra, to ja ich skrócę.
Oni mnie już chcą ramować jak coś.
Skrócę.
Jadę w stronę głównego.
Ja jestem główny. Gdzie jesteś?
jadę, Jadę, jadę od strony wanilii. Właśnie mnie chyba minąłeś. Jestem główny, bank główny.
Widzę, widzę cię.
Skręcam w prawo. Stary główny, odbijam w prawo, jadę w stronę głównego.
Wyjebałem ci jedno, wyjebałem ci jedno auto, wyjebałem ci jedno auto.
Dzięki. Jeszcze jeden za mną, odbijam.
Dalam ci jeszcze zwykłą radiolkę.
Dalej, info, info. Info dalej.
Zwykłej się nie boję, bo z zwykłą to ja zbombię.
Dobra.
Info dalej, gdzie jest?
Ty, albo mu Drake Boya wyjeb.
Jadę w stronę wanilii. Mów mu, gdzie ja jestem cały czas młody.
Dobra. E, jesteśmy koło Cardilera.
Ramują mnie.
Widzę ich, widzę ich, widzę ich.
Ramują nas.
Techniczny.
Na technicznym.
Już mnie ramują, już mnie ramują. Będziemy się musieli strzelać.
Będziemy się bawić.
No, no, no.
Podciąłem, podciąłem ich wszystkich, kurwa!
Nie, goni nas jeszcze dwójka.
No, jednego. Dobra, gonią nas, będzie strzelać.
O, jeszcze goni nas coś.
Jest dwóch, ich jest dwóch. Idź na nich.
No ale mają kasę.
Dobra, jadę złomowisko, na złomowisku się strzelamy.
Ale to nie ma chyba sensu, wiesz, strzelanie się z kaskowcami.
Ja-
No bo oni będą mieli długie.
Ma sensu, oni cię nie spitują, nie spitują cię, uciekaj!
Spitują mnie cały czas.
One wpis będzie robiony.
To ja mam dwa sloty w samochodzie, jeden na kierowcy i drugi na bagażu.
Spieprza. No jesteśmy koło takiej tej nowej strefy na złomowisku.
Złomowisko, no co ja mogę wam powiedzieć.
Ja też biorę Humveeka, nie, jeździ, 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 uciekaj.
Ale to by się nie kopci, uciekaj!
Jeździ, jeździ, Oguras, jeździ.
Biorę drugiego Humveeka, będę ich napierdalał.
Nie, nie wierzę, on weźmie Hulka.
Jest dużo, nie ma...
Ale oni mnie ramują już, halo!
Co ty?
Jesteś, gdzie jesteś?
Złomowisko.
Za, on jest za złomem.
Nie ma-
No nas ramują.
Jadę, jadę, jadę.
Widzicie już?
Pieprzyłeś! Nie, kurde.
Kurde, prawie im uciekłem, jestem złomowisko.
Wyjebałem jedną radiolkę
Gdybyś w to nie wjechał.
Widzę, widzę.
wyjebałem.
Humvee, ty wyjebałeś w kosmos, uciekaj!
Jestem w tym Humveeku, wiesz?
On jest w drugim, wyjebali go poza w ogóle barierki.
Nie, aha.
Gdzie wy jesteście?
No ktoś, ktoś, kto ma niebieskie koła w Humvee?
Ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
No to pituj, no to pituj.
No tak, pituję, kurwa, tylko w drzewo przypierdalam.
Sekwencję robię.
Ty, do wody skakujemy.
To po Silverado.
To jest offroad, ty możesz
A nie, bo oni przecież wody nie mają.
Jesteście, gdzie jesteście?
Offroad, leć offroad, kurwa, ja leczka w offroadzie.
Nie Dobrze, dzięki.
Jaleczka w offroadzie, gdzie ty jesteś?
Kurde.
Wracam, wr wracam, wracam, wracam złomowisko.
Ja jestem złom.
Wiecie o tym, że ściana jest zrobiona.
Kurwa, nie wjebałem się.
Pewnie tak.
O kurwa!
Pewnie tak, no.
O kurwa, policja!
A, no my już, my już mamy czerwony.
Już do mnie. Oni są już rozstawieni na złomie.
No to nie.
Nie wjeżdżaj, nie wjeżdżaj na złom.
My już mamy czerwony silnik.
Uciekaj na złom, uciekaj.
No, my się już kopcimy.
Ej, Tower Defense i ja wejdę, wezmę was od drugiej strony, tam z tyłu jest. Musicie zacząć strzelać i przybiegniecie do mnie. Czekajcie, jeszcze nie wjeżdżajcie. Ma, ja bo mam dwa sloty w samochodzie.
Ale nie wiem, gdzie mam wjechać.
Wjedź normalnie jak na
Ja mam jednego, ja też jadę pod Tower Defense'a. Tower obok jubilera.
Żeby ten, żeby tyłu, Tyłu, tak, i z złomowisku z tyłu tam masz takie przejście, żeby wyjechać tyłem, wiesz.
Mam wjechać na złomowisko?
Wiesz, tam jak wjechałeś przodem chyba, wiesz?
się wyjeżdża na złomowisku tyłem.
No, no, no.
Wiesz jak czy nie?
Jadę, wjadę głównym wejściem.
Wjedź głównym wejściem i tam do rogu, do rogu i tam jest takie przejście przez kontener.
Dobra.
I wsiadasz do mnie do fury.
A.
Nie wiem, gdzie będziesz musiał mnie poprowadzić.
Chyba wiem gdzie.
Ja mogę drugą zebrać jeszcze na wejściu.
Jeszcze raz.
Dobrze, dobrze i dawaj. A to nie wiem, czy to jeep nie był. Daleko, za daleko.
On wjechał pierwszy, on wjechał pierwszy.
kurczę. Dawaj, musicie
No, mamy ripę, ripa, mamy ripa.
Zramowali mnie.
Uciekajcie, uciekajcie.
Biegnijcie, biegnijcie, dawaj, dawaj, dawaj.
A stary we mnie trafić nie mogą.
Kurwa, nie wchodzi.
Limona?
Jeden ucieka od nas, ja go, ja cię zgarnę, czekaj, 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 czekaj.
Ja też podjeżdżam. Odporną apertę. No.
No i za mnie.
Cię lewa prawo.
Biorą ciebie, Limona, nie?
Zakuwam cię lewa prawo, biorę cię pod rękę.
A to mnie jednak. A nie, nikogo nie gonią.
Dobra.
Się trzymamy.
Mają
na dół spadł?
Kurde, gdybym, gdybym do niego nie strzelił, to może bym uciekł.
Macie? Wszystkich? Wszystkich?
Twoja gotówka?
Tak.
Dobra, to ci zostawię, żebyś miał na życie.
Mam nadzieję.
Oszczędności.
Dobra, tu cię powolutku biorę do auta, cię biorę powolutku. Nawet ci drzwi otworzę.
Dobrze było.
Sorry chłopaki, ja trochę przysnąłem w tym handlu.
Tutaj cię lekko wsadzam. Tu się, żebyś siedział, żebyś ci te żebra nie tego. Tu ci przypinam po, oj, po drugiej stronie cię włożyłem, ja pierdzielę. Hop, tutaj cię, cię zapinam pasami. Gitara, siema. Wsiadam do auta, jedziemy. Że chcesz na ten szpital?
Tak. Boli mnie bardzo.
Kurde, uparty jesteś. W skali od jednego do dziesięciu, jak bardzo ból?
jedenaście.
Ja pierdzielę, to rzeczywiście mocno się boli.
Czemu ktoś jeździ moim autem?
Nie, nie, nie.
Bo ktoś jeździ moim autem, halo.
Dobra.
Siedzi.
Tutaj ci odpinam pasy. Ci odpinam pasy. Dobra, tutaj ci biorę, pomagam ci wysiąść oczywiście. Dobra, mamy to, mamy to. Tu cię pod rączkę biorę lekutko. Medyk, medyk! Operacja, dwa złamane żebra, cztery postrzałowe.
Nie tutaj.
Twenty minutes later.
Można pomóc? Ale nie, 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 ja on drugi, ja pierwszy.
Ile my już jesteśmy w ogóle na tym szpitalu?
Nie wiem, stary, weź to
Pół godziny. Z pół godziny
O, wy, wyburzam się.
A co wy, a co, a co mu się stało, Grzesiu?
No on miał dwa połamane żebra i cztery rany postrzałowe.
Już tyle.
O, ale się wyśmienicie czuję, dziękuję panu bardzo.
Dobra. Wyśmienicie się czujesz.
Wiem.
Wyśmienity brunch.
Muszę go po, podnieść teraz. Uważaj, bo będzie uciekał.
Nie Uciekał.
ale jak? Ale w sumie jak on, jak on będzie uciekał z prawie po, po operacji?
No właśnie.
Zakład, zakład, że ci ucieknę.
Weź ręce podnieś od razu, no nie wiem, no.
Uciekał, tutaj zawidziało, no.
Grzesiu! Grzesiu!
Czekaj, bo go telepie i rąbany.
Telepie.
Dobra, należącego biorę.
Na dywan, dywanem go.
Dobra.
Eskortuję cię, Grzesiu.
Ta, no i świetnie.
Eskorta, Grzesiu, dawaj Grzesiu.
Nie trzeba myć, widzisz?
O jeb, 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 kurwa napierdalam.
Chodź Grzesiu.
Widzisz, jakie mam znajomości na szpitalu?
Jestem najlepszy, Grzesiu, prawda?
Ale auta pewnie nie mam. No, kto by się spodziewał.
To cię podwiozę, dobra?
Ja mam auto, ja mam.
Nie masz auta, ja cię podwiozę, mówię. Jadę z tobą, Grzesiu. Chodź.
Weź pomóż, medyk. Medyk, weź pomóż.
Cztery Co się stało? Postrzałowe ślepe.
Siadaj, Grzesiu, siadaj, Grzesiu, szybko. Nie udało.
No puszczaj mnie! Się wyrwałem.
Wyrwał się.
Wyrwałem się. Jo!
Wyrwał się.
O nie, on się wyrwał. O nie, Jesteśmy zgubieni.
O nie. Będę tejzował, będę tejzował. Dawaj go.
Zakuwam cię lewa prawa pod rączkę. No i nie uciekaj.
Dobra, Wyciągam pojazd teraz. Siadaj, Grzesiu, siadaj szybko, zanim się wyrwie.
Ja siadam.
Wkładam cię do pojazdu, zapinam ci pasy.
F jak wtorek, F jak wtorek. Jedziemy na sygnałach.
Ty będą odbijać Ogurasa.
O kur...
O kurde!
Dobra, to jedzie pięćset na godzinę, weź.
Łapy, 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 poddajcie się.
No ale bo...
Nie, no mordo, nie tym! Jakbyś miał coś cięższego, okej, ale ty...
Nadużywają tego Nissana, no.
No.
O, uważaj, uważaj. O, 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 o,
Oj, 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 oj.
Pardon.
Pardon, pardon, to nie było specjalnie, pardon.
Nawracają torami.
Ale Ogurasa odbijałem, jesteś Oguras popularny, widzisz?
Widzisz, że góra?
To mój gang Rodrigueza.
Rzeczywiście jest gang Rodrigueza.
O!
No i
To tu wypadł.
Zatrzymaj się!
Dobra, nie wyjeba. Czekaj, ja cię biorę, ja cię biorę. Ty wstaniesz czy nie?
Nie wstanę.
Ja, ja mam Ogurasa, ja Ogurasa mam. Czekaj.
Serio kałacha wziąłeś?
Ja już mam, Ja już mam Ogurasa, ja S M G mam. No my na długie kurwa jesteśmy. Ja, ja już mam Ogurasa, ja już uciekam.
Kocham was. Kocham was, kocham.
Yy, kurwa. Ośka, ośka tych.